Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym wideo opowiem Wam o pnączach. Jakie pnącza mam w ogrodzie, czy są kłopotliwe, w jakich miejscach się sprawdzają. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Pnącza w moim ogrodzie nie pojawiły się od razu. Po kilku latach, kiedy robiłam nasadzenia wokół placyku wypoczynkowego, to to było pierwsze miejsce, gdzie posadziłam pnącze i był to winobluszcz pięciolistkowy. Pnącza w moim ogrodzie mogłabym podzielić na dwie grupy. Te, które są zimozielone i te, które na zimę liście tracą. Za mną jest jedno i drugie pnącze, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Przejdę, pokażę Wam, jak wyglądają, no i oczywiście opowiem trochę o tym i podam te plusy i minusy danego pnącza. Około 8 lat temu robiłam nasadzenia wokół placyku i o ile tutaj i tutaj coś tam się zmieniało, to tutaj możecie zobaczyć budynek i nasadzenia. Też jeżeli chodzi o byliny, to gdzieś tam się, słuchajcie, jedne nie dawały rady, inne dawały i to tak <laughs> wiecie, jak to jest. To cały czas ogród żyje, jedno ma się dobrze, drugie niestety na przykład nie przezimuje. Ale wracając do pnączy. Tutaj mamy jedną sadzonkę winobluszczu i zobaczcie, jak ta jedna sadzonka potrafi być ogromna. My oczywiście tniemy ją, bo ona by z chęcią i to nie zajęłoby jej nie wiadomo jak długo, całe okno by mi zakryła. Natomiast moje niebieskie okno jest tutaj takim miejscem charakterystycznym dla mojego ogrodu, więc my się zawsze śmiejemy, że tą grzywkę musimy podciąć, żeby winobluszcz nie zagłuszył po prostu tego miejsca. Winobluszcz jest zdecydowanie pnączem, który potrafi w bardzo szybkim i krótkim czasie zakryć rabaty, wejść wysoko aż pod sam dach, więc to jest pnącz ekspansywne. Po pierwsze wysiewa się, po drugie puszcza swoje pędy, które gdzie dotkną ziemi, tam puszcza korzenie, więc tych sadzonek w jeden sezon możemy mieć naprawdę bardzo dużo. Dlatego jeżeli macie na przykład tak jak ja miejsce, gdzie mogę sobie pozwolić na tą roślinę, no to ona sobie tutaj rośnie, w ogóle mi nie przeszkadza. Natomiast jeżeli macie małe ogrody, nie macie takiego miejsca, gdzie ten winobluszcz może pokazać tą swoją wielkość, no to niestety ja bym się tutaj zastanowiła, czy w ogóle warto wprowadzać tą roślinę do ogrodu. Winobluszcz jest dość ekspansywny. Ja tutaj cały czas wyrywam siewki, Cały czas gdzieś tam pnącze pójdzie, gdzieś puści jakiś pęd, on przyrośnie. Muszę cały czas panować nad tym, żeby właśnie winobluszcz mi nie zakrył tutaj totalnie mojego miejsca, które <laughs> bardzo lubię. Zdecydowałam się na winobluszcz, ponieważ jest to pnącze bardzo szybko rosnące. Ja chciałam tutaj, żeby tak dość szybko nadać taki efekt właśnie tajemniczości, żeby ten budynek nie dość, że jest stary, to żeby gdzieś tam był przykryty tymi liśćmi, tymi pędami, więc bardzo ładnie wygląda. Oczywiście ma też swoje plusy. Winobluszcz to roślina, która podczas kwitnienia ma mnóstwo kwiatów i mnóstwo zapylaczy, więc to jest jej plus. Drugim plusem są takie owocki, które na winobluszczu są. Oczywiście jest to pożywienie dla ptaków. Kolejną rzeczą, którą ja bym powiedziała, to jest na plus, to to, że winobluszcz przepięknie się przebarwia. Możecie tutaj zobaczyć, że kolory jesieni, wszystkie kolory jesieni praktycznie na winobluszczu będą występowały, pod warunkiem, że nie zostaną te liście zmrożone. U mnie w ogrodzie był przymrozek -3, więc tych liści już niestety nie ma zbyt dużo. Tutaj akurat Wam pokazuję fragment, gdzie jeszcze ten kolor jest widoczny. Natomiast przejdziemy jeszcze w jedno miejsce, gdzie ani się jeszcze nie przebarwia i ani nie jest zmrożony i powiem dlaczego. Kolejne pnącze z tej grupy zimozielonych. Mamy tutaj bluszcz, który ma przepiękne, zobaczcie, on ma liście prawie jak moja dłoń. Bardzo ładny. Przywiozłam go z ogrodowiska od pani Danusi, więc ma swoją historię. Dostałam malutki fragment, który ukorzeniłam, więc bardzo łatwo się ukorzenia, bo wsadziłam go w wodę, puścił korzenie i trafił tutaj. Tu jest bardzo sucho. Zobaczcie, tu mamy duże drzewo, jedno, drugie, więc naprawdę na tej rabacie jest sucho. A zobaczcie, że bluszcz przepięknie mknie do góry. Tutaj natomiast na tym drzewie mam winobluszcz i o ile wcześniejszy winobluszcz pokazywałam Wam, że liście już gubi, to tutaj chyba jest takie jednak zacisze. I możecie zobaczyć, że dopiero zaczyna się przebarwiać na takie właśnie bordo, na takie czerwone odcienie i nie dotknął go mróz, więc to jest fajne, że tutaj chociaż będę miała czas napatrzeć się, bo powiem Wam, że ten moment przebarwienia się winobluszczu jest dość taki szybki, ale jeszcze szybciej te liście opadają, <laughs> jak zmrozi je przymrozek, więc to taki jest troszeczkę jesienny wyścig, jeżeli chodzi o wybarwienie się winobluszczu. Natomiast tutaj mamy pnącze, ono jest cały sezon zielone, czy to jest zima, czy to jest lato. I za chwileczkę Wam pokażę, bo Jest rok różnicy, jeżeli chodzi o posadzenie winobluszcza, a bluszcza. I teraz właśnie pokażę Wam, jak wysoko jeden i drugi wszedł na drzewo. Mogliście zobaczyć, że winobluszcz jest szybszy, jeżeli chodzi o tempo wzrostu. Bluszcz troszeczkę wolniej, ale zakrywa cały pień, więc w zależności jaki chcecie mieć rezultat, to takie pnącze należy zastosować. Winobluszcz przepięknie, bardzo szybko rośnie. Dość ekspansywnie, bo i wysiewa się, i ma takie sadzonki, wiecie, on pęd puści i gdzie jest oczko, tam są korzenie, więc bardzo szybko potrafi dość dużo rabaty nam zająć. Ale to pnącze liście gubi na zimę, więc tylko i wyłącznie zostają jego pędy, co nie oznacza, że to jest brzydki widok, bo te pędy, powiem Wam, takie fajne, poprzyczepiane, tak jak u mnie na starych deskach, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Natomiast bluszcz, no to jest właśnie roślina zimozielona, więc ona sobie rośnie troszeczkę wolniej, ale naprawdę tylko troszeczkę wolniej. Czy jest ekspansywna? Uważam, że może się taka stać. One tutaj rosną, jedno i drugie pnącze, około 4-5 lat. Jeżeli chodzi o winobluszcz, to te wszystkie pędy, które wytwarza, pędzą mi tutaj po drzewie. Natomiast bluszcz pędzi troszeczkę po ziemi, więc będzie to oznaczało, że po prostu będzie trochę ekspansywnie. Będę musiała też poobcinać, będę mogła dzięki temu uzyskać nowe sadzonki, będę mogła gdzieś je tam, prawda, posadzić, więc to jest taki no plus i minus. Jeżeli chodzi o pozyskanie nowych sadzonek, to bardzo łatwo można to zrobić, więc to jest plus, ale jeżeli chodzi o ekspansywność, no to tak samo jak winobluszcz trzeba będzie pilnować. Pnącza mają to do siebie, że nie da się posadzić, to nie jest, wiecie, bylina, że my ją posadzimy, chociaż niektóre byliny też są ekspansywne i nie są łatwe w utrzymaniu ich w ryzach. Ale tutaj przy pnączach musimy pamiętać, że sekator musimy mieć pod ręką, czy też jakieś nożyce, żeby przyciąć, żeby nam nie wchodziły te pnącza na inne rośliny, na drzewa, te oczywiście, na których nie chcemy, żeby te pnącza były. Tutaj jeszcze Wam pokażę, jak ten mój bluszcz rośnie. Zobaczcie, on tu wypuszcza dość grube pędy. No i zobaczcie, tak to wygląda. Wystarczy przyciąć taki bluszcz i on stąd będzie wypuszczał korzonki, więc tak naprawdę z jednego takiego pędu kilka sadzonek możemy uzyskać. No i zobaczcie, on sobie tutaj wędruje. Tu widzimy nowiuteńki przyrost, więc on się tutaj nie przejmuje, że jesień się zaczęła. No i tak samo mamy tam na rabacie w dalszej części. Możecie zwrócić uwagę, że też kieruje się, <laughs> chce wyjść z rabaty. Oczywiście te wszystkie pędy będę obcinała. Kolejne pnącze, o którym będę Wam tutaj opowiadać, Niestety go nie będziecie mogli zobaczyć. Ja poszukam we wcześniejszych nagraniach, jak to pnącze wyglądało. Chodzi mi tutaj o milina, milin amerykański. I ten milin bardzo mi tutaj wchodził, zobaczcie, w deski. Ja wiem, że to jest stary budynek, ale niestety w niektórych miejscach te deski aż się rozeszły, ponieważ milin ma bardzo takie grube swoje pędy, więc ja sobie myślałam, że one, wiecie, pójdą, przyczepią się tymi swoimi pazurkami i już. Jednak taki pęd, który dostanie się właśnie pomiędzy deski, niestety, ale te deski rozchyla. Mało tego, milin daje nam odrosty, czyli te odrosty ja do tej pory po usunięciu milinu, bo on tutaj sobie szedł, mam jeszcze w trawniku go. Więc jest to pnącze mega ekspansywne. Ostatnio byłam u znajomej w ogrodzie, gdzie przycinałyśmy milina, który dosłownie zajął dosłownie całą rabatę. On był wszędzie, w roślinach, on był, gdzie puścił pęd, tam przyrósł, no coś strasznego. Nie dość, że ma odrosty, których naprawdę jest się ciężko pozbyć, to i jeszcze na dodatek tymi pędami swoimi, tam mówię, gdzie się przyczepi, tam od razu korzeń puszcza. Więc pięknie kwitnie, bo ma takie pomarańczowe kwiatuszki, dość takie fajne, długie kielichy. No ale niestety ja musiałam to pnącze zlikwidować ze względu na to, że bardzo mi tutaj deski zaczęły się rozchylać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak zobaczyłam, jak to pnącze potrafi się zachowywać na rabacie po iluś tam latach, jak sobie rośnie w jednym miejscu, to po prostu byłam w szoku i powiem Wam, że w ogóle mi się ten milin nie podobał. Być może są odmiany milina, które nie puszczają tych odrostów, być może są jakieś właśnie odmiany szlachetne. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy macie miliny, które nie sprawiają właśnie tego problemu. Rozpadało się troszeczkę, ale ucieknę tutaj, żeby dokończyć wideo dla Was o pnączach. Kolejne pnącze, o którym chcę Wam opowiedzieć, jest to chmiel. I dlaczego ja tutaj o nim wspominam? Wiosną w sklepach, tam gdzie idziesz po bułki, wracasz z roślinami, są rośliny w pudełkach i widziałam niejednokrotnie chmiel. Ja chciałam Was przestrzec przed chmielem. Chmiel jest okropny. On po prostu wije się po krzewach, po drzewkach, po bylinach i jest tak silny, że po prostu nawet tawuły takiej wielkości jak tutaj z tyłu mam, potrafi zgiąć, że ona praktycznie ma 60 cm wysokości, więc Absolutnie na chmiel się nie kuście, bo z nim po prostu są tylko i wyłącznie same problemy. Pomimo tego, że chmiel ma przepiękne szyszki, przepięknie one pachną, więc dość ładnie wygląda, ale usunięcie chmielu z ogrodu jest naprawdę bardzo uciążliwe. Ja męczę się z nim już kilka dobrych lat, w sumie od samego początku, czyli 10 lat, tyle ile mam ogród. Po sąsiedzku mam działkę, której nikt nie uprawia i tam jest mnóstwo chmielu. Te wszystkie chwaściory, które się przesieją przez płot, przez tuje do mnie, nie robią na mnie najmniejszego wrażenia. Chmiel jest po prostu czymś okropnym. Nawet mała sadzonka, 2-3-letnia, nie jest już sadzonką. Ona jest od razu taką rośliną, która ma naprawdę ogromny ten system swój, głęboki system korzeniowy, gdzie właśnie 2-3-letniej rośliny, jeżeli nie wyrwiemy, no to już potem się robi naprawdę problem. Więc absolutnie chmielu Wam nie będę polecała, wręcz przeciwnie, chcę przestrzec przed zakupem chmielu do Waszych ogrodów. I tym mało sympatycznym akcentem chmielowym kończę dzisiejsze wideo. Mam nadzieję, że naświetliłam Wam troszeczkę, przybliżyłam Wam te rośliny, jakie mają plusy, jakie mają minusy. Dajcie znać, jakie pnącza u Was się sprawdzają, takie, które są mniej ekspansywne, a naprawdę fajnie potrafią ozdobić Wasze ogrody. Dajcie koniecznie znać. Sama jestem ciekawa, jakie rośliny macie w swoim ogrodzie. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo. Coś mi tutaj zaczyna nawet przez te drzewa padać, więc będę uciekała już. Dzięki bardzo. Oczywiście, jeżeli odcinek był przydatny, pomocny, dajcie kciuka w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Uciekam, bo zmoknę. Do zobaczenia w kolejnym wideo.